Siemanko, witam was widzowie w dzisiejszym odcinku na kanale, w którym no zaczynamy Grow a Garden, drugi odcinek z tego, z tego Grow a Garden. Jest z nami oczywiście nasz... Dobra, jest z nami oczywiście nasz ulubiony Rolex, podłoga... Jakieś tam cyferki, nie pamiętam dosłownie. E, mm, dobra. Dzisiaj... Dzisiaj co by tu porobić w tym ogródku?
No, dzisiaj oczywiście jest
No właśnie, więc czekamy na nasionka.
event. No, i no, taki zen nowo, no te, no, zen event. To nie jest tak widzowie, wielki event, ale to jest taki no event taki, tak, który czasami dodaje
Dobra, ja dzisiaj się zaj- dzisiaj to się zajmuję się zbieraniem całego ogródka.
mój też.
Bo w ogródku mam strasznie dużo fajnych rzeczy. Fajnie. Zobaczcie, tu mam jakieś fajne apple. Tu mam w ogóle fajne te giant peacony, sugar apple mam, tu ładne amber lily mam jeszcze. Tu mi chyba burning bud wyrósł, bardzo fajny. Ładne nasionka ma. Tu w ogóle jest jakiś ten dragon fruit taki dziwny. Nie wiem, co się z nim stało. Ale o tym nie jest odcinek. Dzisiaj zbieramy przez cały ogródek. I chyba za...
Chciałam jeszcze powiedzieć, co ja robię na wiesz,
Co?
no,
No, i tak w ogóle nasz Rolex ma takiego fajnego, dużego burning buda, który ma <clears throat> obecnie siedem tych. siedem, yy, jak to się mówi o tych r, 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 mutacji, no, mutacji. To jeszcze jest taki wielki, kurde, no, udało mu się trochę.
śmiesznie, bo mi się pofleksowałem, wiem, że nie ten, ale później będę musiał zrobić to zadanie.
Co?
To chciałam powiedzieć, że mój specjal e, to już jest. No nie jest specjalny takim, ale ciągle u mnie jeden like. To jest jeden, jedna pompka. Będę oczywiście robił to na filmie jakieś na shortach.
No właśnie. Za- zapraszam.
Dwie pompki i jeden Komentarz to chyba też jedna.
Dobra, ja was zachęcam oczywiście do wchodzenia na kanał Rolexa, jest pod, pod opisem. Na opisie, w opisie, w opisie jest. Macie dostęp. Tranquil Mango mi się zrobiło, hehe. Akurat obok niego stałem. Dobra, nie przedłużając, przechodzimy do zbierania. Uwaga, może trochę ściszę tą grę, bo mnie w ogóle nie słychać. No i zbieramy cały, cały ogródek. Zobaczymy, ile zarobimy. A żeby, żeby tak Rolex też, żeby tak wyciszył, że Rolexa jeszcze słyszałem. <laughs>
Na
Bl- tak, blueberry, blueberry było tylko do zadań, więc mogę je nawet teraz usunąć.
Berta, a blueberry tak czy siak.
Mogłem najpierw je zebrać.
Nadal. Ja.
Kurde.
Chciałabym mówić, ale nie, bo już myślałem, że tam na to
Ej, jeszcze jedno. Odcinki z farminga będą bardzo dobre, ponieważ mam kierownicę. Nie żebym się flexował, mam kier...
Nie pamiętam, bo
Mam kierownicy... Mam kierownicę do farminga i może się za niedługo pojawią odcinki z kierownicy. Jak podłączę oczywiście. I teraz zobaczmy, ile dostanę kasy. Trochę mało. Ale spokojnie, spokojnie. To ja to, to dopiero jedna, jedna czwarta ogródka. To jeszcze jest sporo, sporo do zbierania, kurde. Beanstalk, beanstalk mi tu rośnie ogromny. Oby był ogromny, ale to będzie mniejszy niż ten oczywiście, bo ten jest taki wielki.
Dobra, daj się. No nie podoba się.
Kurde, teraz stąd wyjść nie mogę. To takie gówienko. Tutaj teraz sobie wchodzę, to są te mutacje wszystkie najlepsze. Kurde. Kiwi tu mam w ogóle jakieś dziwne, chilet.
Ja
Tutaj Sugar Apple są jeszcze. Tutaj Ember Lily sobie zbiorę. Tu Dragon Fruity.
A nie y, tego pana za siedem miliardów.
Tu... Ej, zobacz, jakiego mam wielkiego Dragon Fruita. Taki wielki, zobacz.
Ja mam chyba większego, ale nie wiem, czy się
Tutaj, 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 gdzie jest ten Burning Bud. Nie, nie jest, tak, to jest Burning Bud. Tutaj zobacz od Seed, od tego, od Sell Shopu.
Ale mam Building Tomato.
Ten, od Sella.
Kiedy ja Building Tomato miałem miałem?
Nie wiem od kiedy. To nawet wziąłem bardzo
A sobie patrzę, patrzę sobie ten. Zobacz. Patrz na to. Tutaj, chodź. Ptaszek, chodź, chodź. Zobacz, jaki wielki.
Niedługo się tam będzie.
O, zebrałem go. Dobra, zebrałem go. Pokażę ci tego dragon fruita. Dyry. Dyry. Dragon fruit.
Japa.
O, patrz. Jeszcze to jest frozen. To jest jeszcze frozen, kurde.
Moonmelonik. Dam.
Zobacz, jaki... Pa, patrz, jaki wielki. Zobacz, jaki wielki dragon fruit.
Ja miałem identiko, wiesz? Ja właśnie myślałem, że będzie mniejszy, ale identiko.
Normalnie taki fro... Jeszcze frozen, kurde.
Ale ten mój melon. Teraz to jest tak. dwieście siedemdziesiąt.
Ej, dobra, sprzedaję swoje inwentory i zobaczymy. Ale czekaj, zanim sprzedam inwentory, to jeszcze sobie oddam do tego Zen te Tranquil. Ej, to powiem, mam, mam dawać do tego Zen, czy do tej pandy? Bo nie wiem.
Patrz. Bo wtedy dostajesz atak trochę szybko upgrade. Dostajesz to się
I dostałem, dostałem jakieś, dostałem jakieś rzeczy. Zen Seed Pack. Co on daje?
No on jest dobry. Możesz dostać, wiesz.
A co daje Maple Apple? On jest dobry?
Jakby
Okej. Tranquil Radar. Zen Sand.
no wiem.
Hot Spring. Dobra, kupuję Seed Pack Zena i... I może radar?
Nie, radar się nie opłaca. Poczekaj, aż będzie E. Jakiś się tak opłaca chyba.
Pokaż mi.
Będzie jajo.
A co robi ten Kitsune? Bo ja jestem dziś ten.
Jest tak. Dodajesz tylko sto.
Aha.
Mam czterysta tak.
Okej, bambusy mogą się czasem przydać. Bambusy kupuję, bo mogą się przydać.
Disco. To jest. Ej,
Advanced.
dużymi mutacjami
Ej, są Advanced Sprinklery. Advanced Sprinklery są. Ej. I chciałbym, chciałbym, żebyś mi pomógł zrobić jedną rzecz. Zrobić wielkiego beanstalka albo wielkiego jakiejś rzeczy, to moje najlepsze.
No, ja, ja myślę.
Wiesz.
Mam, mam basic sprinklery, mam master sprinklery. Czekaj, nie mów imion, nie mów imion, bo jeszcze będą to zaraz. Mów po imionach w Robloxie. Jezu. Co?
Ale
Właśnie chcę zrobić. Ej, ale też potrzebuję go, golden, gol, godly tego, sprinklera. Bo chyba nie mam jednego. Nie mam jednego. Mam, jeśli chodzi, to tak. Ja mam dwa master sprinklery, dwadzieścia dwa basic sprinklery, dziesięć advanced sprinklerów i chyba tyle. Ale frozen, kurde. Okej. Ej, dobra, zarobiłem trochę kasy nawet na tej sprzedaży. Jeszcze jabłka są, kurde, jabłka, jabłka, jabłka. Ej, z jabłek? Z jabłek ja dostaję, dostanę z milion przynajmniej. Normalnie. Ej, właśnie, otwieram Zen Seeda. Zobaczymy, co wyro-, ten, co mi wypadnie. To zobaczymy. Dobra, otwieram. Ej. Mythical! Mythical. Zenrox. A po, po, ten... Jakie to jest? Jak kurde tomato czy co? Kurde, teraz zgubiłem tego. Zgubiłem tego dziada. To jest duży.
Dobra,
A, dobra. Nie wiem. Ja jeszcze tego nie...
Nie
Ja w ogóle jeszcze muszę... Ja muszę jeszcze tego Giant Picona ten wziąć, zebrać.
Nie, nie, nie zbieraj. No, zbierz, ale
Duże trzeba robić, tak? Duże trzeba robić.
ja, ja robię sobie tą farmę za dwadzieścia pięć miliardów.
Czekaj, bo muszę na tego Giant Picona wejść jakoś.
Robię sobie, bo mam go sześć razy
Pam, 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 pam. O, czekaj, czekaj.
Trzy razy.
Dobra.
Yy, jak dwie, trzy razy jeszcze.
Haja!
Kapy i tyle. No, tyle.
Haja, haja! O nie, wpadłem. Czekaj, bo jeszcze zbieram. Ostat-, ostatnie rzeczy zbieram. Ostatnie rzeczy zbieram.
Taka skrzynka odezwali w ogóle. Jeden, jeden zostawił masz, masz, a to musisz zapłacić dwadzieścia pięć miliardów. Na karcie możesz.
Nie mam kasy.
A ja mam
Dobra, dostałem trochę kasy.
Ja mam chyba pięć, ale oczywiście musiałem wydać na nowy shop. No, tak. Jeden zostawił. To jeszcze
Dobra, zobaczymy, co jest w seed shopie po raz ostatni.
Ja tu mam się dalej.
Ej, bo są corn seedy. Jak chcesz kupić?
A jak nie ma nic, to kupię korna.
Godly sprinklery, okej. Robię wszystkie sprinklery w jednym miejscu.
Spodziewałem się. Ten filmik, co wrzuciłem, nie. Lepsze nowe. sto jedenaście wyświetlenia. czterdzieści tylko prawie minut.
Ej, dobra, ej, dobra.
Mam plus jeden sub.
Ej, cho-, chodź, ej, chodź, pokażesz mi, jak mam te sprinklery zrobić.
Kilka
No.
Ale na
Na tym y, Giant Picon i na, żeby jeszcze tego Beanstalka sięgnęło może.
nie no.
No to Giant Pi-
Coś
Ja bym, ja bym chyba chciał Giant Picona. Albo...
to y, gdzieś indziej chyba
Dobra, no to nie wiem, gdzieś tutaj, tutaj gdzie ta Sugar Apple bym chciał.
Więcej ci dam.
Tutaj gdzie ta Sugar Apple, okej?
Jest jeszcze
A mogę tutaj, tutaj gdzie stoję teraz?
żeby było na sugar apple.
No.
Tak, no,
No dobra.
No. Siłę Najpierw zbierz, nie, nie postawiaj jeszcze.
Co, co?
Zbieraj się od góry.
Jak go zebrać? Jak go zebrać?
To podchodzi tak do góry. I E.
Czekaj, bo... Kurde, tu się wspiąć nie da takie krzaczory.
Nie, ty mi zajmij, dobra? Taki znasz YouTubie i mastera, dobra?
No.
Nie, nie idź tam. Idź
Dobra. Mam, wszystko w ekwipunku mam.
Ja
Mam dwa mastery i jeden godly.
Tutaj
Czekaj tylko... Dobra, po, po beanstalku.
mama, ale już zmienię.
Wejdę po beanstalku.
Ten mój kapel ci zasadził.
Oj, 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 dobra, weszłem. Dobra, zebrałem, zebrałem.
Okej, no, to jest mastera.
Tutaj, gdzie stoisz? Okej.
Daj. Teraz y, ten adwent.
Postawić? Dobra, dwa postawiłem. No i basiców spamić? Dobra, postawiłem kilka.
Mój wyrósł taki jak to ja go zostawiam, ale nie, nie opłaca się.
Jak to się nie uda, to ja się załamię po prostu.
Uda się. Wyrośnieć przynajmniej taki jak, y, taki jak coconut, taki jak od kokonata, plus taki jak od ogródek trzy kokonaty. Max to tak na całą, na całą nie farmę, tylko na całą mapę.
No ale no to niech rośnie sobie. Ja poczekam.
No to coś. Ale ja mam farmę. Mój wyrósł y, jednoosobowy, czyli tylko raz. Dla, dla jednego.
Ej, mój beanstalk jest taki malutki.
Ja mam szczęście i zasadziłem jednego Baril Wooda.
Drugi.
I y, baril nie y, żelaznego i dwa.
Ej, powiem ci, że mój beanstalk ten drugi, ten, ma, ten mniejszy jest bardzo mały. On jest tyci tyci w porównaniu do tego drugiego. On pewnie będzie jak, kurde, te kokonaty jakieś. Będzie taki pewnie.
Albo nawet mniejszy. Mój mm, małości był w życiu mega mały. Ci, ci, ci tak się wchodzą Sądzenie. Ile widownia musi być wielki. Taki łatwy, mały, tak kurwa taka. Pamiętasz ten mały Blossom? To jeszcze nie był rekord.
Ale...
Dragon ten mały to nie jest rekord.
Chłopie. Mój, mój rekord Dragon Fruita, zobaczcie widzowie, to jest... To jest mój Dragon Fruit, taki malutki. Ledwo da się przejść po jego liściami, kurde. Nie, nie, nie trzeba się wspinać, to wystarczy stać i normalnie zebrać, kurde. Apple. Lilaki. Ej, lilaki też będą dobre. Będą miały mutacje jakieś. Bo lilaki nie zebrałem lilaków.
To jest trochę liczę, że czymś wróci na ten kanał, ale
Dobra. Ja się z wami żegnam. Zobaczymy, jak nasz ukochany Burning Bud i te inne.
nie, nie, nie.
Tak. Czemu? Bo kurde, zaraz, zaraz będzie du- za długi odcinek i wiesz. Ja chcę, ja chcę... Ja chcę już...
Wróć pan
Nie. Nagram krótszy odcinek, że sprzedałem ogromnego Burning Buda czy coś takiego, wiesz.
że będzie o
Czekaj, ja będzie, jaka będzie nazwa odcinka w ogóle? Robimy wielkiego Burning Buda i Sugar Apple?
nie, dać yy, yy, nowe rzeczy w Garden. Zen event, urosnę wielki yy, bar, yy, nowy wi- wiatr y, mojego wy też nie wiemy, jak to się nazywa, tylko nie mówiłem, wiesz, tego mojego kolczastego i wielki Burning Bud w opisie.
Nie, dobra, robimy, robimy coś takiego. No,
Nowy Zen event, nowe rośliny i wiele, wiele więcej.
nowy Zen Event. Nowy Zen, nowy Zen Event i wielki Burning Bud.
Nie, takiego tego Burning Bud chyba to albo lepiej nowe rośliny, wielkie rośliny.
Dobra. Y, nowy Zen Event i nowy i wiele roślin. Grow a Garden.
Nowe rośliny i wiele innych rzeczy. Wiele, wiele więcej.
Dobra. Czyli jak?
Nowy Zen event, nowe rośliny i wiele, wiele więcej.
Dobra. Widzowie, zadawajcie pytania pod postem i shortem do Q and A. Obiecam, że to będzie dobry special, jak już. Zadawaj pytania, bo zaraz cię zabiję. No. Więc zadawajcie pytania, ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych odcinkach.
Jeszcze nie koniec.
Hej, co, co jest? Co, co jest?
Bo dwa wróci do mango, popatrz. Ja, ale ja wybieram sprinklera.
Gdzie to jest?
Ale to szeroko o mango, to. To jest mango. O, tam się robi. Pod mango rośnie.
A ja go widzę stąd. Jezu, wchodzę do swojego ogródka i od razu jestem na Burning Budzie już, kurwa.
Nadal cię nagrywa.
Tak, tak.
To jest mango, mango. Tak. Nie zobacz, jak ci wyrosło i zobaczymy. Proszę, a potem przerwiesz tak dalej. Nie wiem, aha, daj, petal, co ci wyrosło? Ile to waży? Ja ci potwierdzę.
Co? Wiem. Ale to jest dopiero krecha, to będzie kurde jak... Yy, to, to będzie dwa razy mniejsze jak twój Burning Bud. Wiem. Al...
Nie, będzie większe.
Nie, to będzie jak Burning Bud u ciebie.
Ale ja dam dwa mastery, ale to...
To mogę dodać jeszcze jednego.
Ale Sugar Up. Nie no. Ej, drugi raz rzędu Sugar Up. Ja mam Sugar Up. Ja już mam dwadzieścia Sugar Up.
Dobra, no zostawiam sugar apple w ogóle.
Ja mam pierwszy Sugar Up. Ja już ich nie zbieram w ogóle. Zbieram i tak je. I, i, i watermelony.
Dobra. Dobra, ja się z wami żegnam. Trochę, przedłu- trochę Rolex nam przedłużył, może się pożegnać.
Do widzenia.
Te też, też się żegnam. Widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale. Nara.